Kolejna edycja Dino Top Festiwalu już niedługo. To coroczne wydarzenie muzyczne, które przyciąga rzesze fanów muzyki. W tym roku festiwal odbędzie się 27 i 28 maja w Sędziszowie Małopolskim. 17 kwietnia na konferencji prasowej w Polskim Radiu Rzeszów zaprezentowano szczegóły tegorocznej edycji festiwalu. Wśród zaproszonych artystów znajdą się takie gwiazdy jak Roksana Węgiel, zespół Papa D oraz McReely. Program artystyczny został bardzo starannie przygotowany, by zapewnić uczestnikom niezapomniane wrażenia i chwile spędzone na festiwalu. Jak powiedział prezes Polskiego Radia Rzeszów Przemysław Tejkowski, gościliśmy na Dino Top Festiwalu całą plejadę gwiazd, a niektóre gwiazdy gościliśmy, że tak powiem, wyprzedzająco, ponieważ te wschodzące gwiazdy, takie jak właśnie Roksana Węgiel, Viki Gabor czy Sarah James, to były dziewczyny, które jeszcze nie zrobiły tak wielkiej kariery, kiedy były u nas. To pokazuje, że Dino Top Festiwal to idealne miejsce dla początkujących artystów, którzy chcą zaistnieć na polskiej scenie muzycznej.
Serdecznie wszystkich zapraszamy. Organizacyjnie myślę sobie, że wszystko jak zawsze dopracujemy. Ta współpraca naprawdę przebiega wzorcowo. Myślę sobie, że Podkarpacie rzadko ogląda takie sceny, takie scenografie i takie, kolokwialnie mówiąc, wykony, jak na tym nowym rynku w Sędziszowie. Mnie pozostaje kolegom podziękować za wytrwałość, no za to, że poprzez te pierwsze może trudne edycje przebrnęliśmy i myślę, że teraz już możemy się cieszyć tym, że naprawdę, naprawdę jesteśmy organizatorami czegoś, co już wrosło w pejzaż Podkarpacia muzyczny.
Ważnym punktem festiwalu będzie konkurs na interpretację piosenek Grzegorza Ciechowskiego, lidera legendarnej grupy muzycznej Republika. Zgłoszenia do konkursu można nadsyłać do 30 kwietnia.
Ta część konkursowa, może mniej doceniana przez widzów, ja zachęcam już teraz do tego, żeby tą sobotę również sobie gdzieś tam zarezerwować w kalendarzu, ponieważ tych 10 wykonawców wyłonionych spośród kilkudziesięciu propozycji nadsyłanych tutaj do Polskiego Radia Rzeszów, to naprawdę jest bardzo wysoki poziom, to jest taki poziom voice'owy, jak jurorzy przekazują nam, chociaż sami jako widzowie również doceniamy to. I te przesłuchania, które odbywają się w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury, w sali widowiskowej, chociaż one są transmitowane przez naszą telewizję Sędziszów przy współudziale Telewizji Polskiej w Rzeszowie na kanale YouTube, ale niemniej jednak warto również tam ten dzień pierwszy Sobie również spróbować gdzieś rezerwować, żeby być na tych przesłuchaniach, móc oglądać, oklaskiwać.
Dyrektor TVP3 Rzeszów Józef Matusz zwrócił uwagę m.in. na rangę wydarzenia.
To, co widzimy na dużych festiwalach, na dużych koncertach, również tutaj u nas na Podkarpaciu w Sędziszowie może zaistnieć. Czyli to jest ta nowoczesność, jeśli chodzi o scenę, o oświetlenie, o dźwięk. No tak jak już powiedziano, oczywiście transmisja będzie live na telewizji Rzeszów oraz prowadzę rozmowy z antenami centralnymi, aby tam również zaistniało. Najczęściej tak to jest, że część na przykład oddziałów bierze to na żywo, część później odtwarza.
Dino Top Festiwal to impreza organizowana od 2017 roku przez Polskie Radio Rzeszów, Urząd Miejski w Sędziszowie Małopolskim oraz TVP3 Rzeszów. Współorganizatorem jest Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Sędziszowie Małopolskim.